Jest. Brawo! Mamy to!
Mało ruchu jeszcze było w środku, Leon.
Nie mamy
W dalszym ciągu szeroko.
Ile? 1-0?
Dawaj, Bartuś!
Dawaj, dawaj! Ręce, jedziemy,
Ostatnie słowo. Ty
Martyna szerzej.
Maciek chciał powiedzieć.
Muszę coś dopowiedzieć zawsze.
Martyna, dobrze, nie daj siły
Za długie nogi.
Do końca, Bartuś.
Jest ze zwodem.
Wracamy. Wracam. Hop. Brawo, piłka, hop. Tam Piotr z Martyną. I druga strona. Słuchajcie, troszkę więcej spokoju, proszę. Martynka do gry. Seba, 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 stój. Martyna, Seba, Seba, Seba. Seba!
Jeszcze raz, źle out.
Chodź, chodź już tu do tyłu.
Wracamy, Piotr, Martyna. Seba, dawaj złap szybciej, żyjemy! Piotr, plecy. Szeroko swoje. Piła na siebie, piła na siebie. Piotr, do środka.
Brawo, Piotruś.
Sebi, przepnij piłkę szybciej, a nie biegniesz.
Chodź, Tyśka.
Martynka.
Tyśka, chodź.
Raz.
Asekuruj, Sebi, asekuruj.
Nie daj.
Sebi, silniejszy jesteś, szybszy, dawaj.
Piotr, pomóż. Raz. Przez Seba.
Daj, Franiu!
Franek.
Franek, łowca bramek.
Nie, no to ja się dziwiłem, wiesz, to nawet miałem do ciebie dzwonić, mówię, gdzie ty jechałeś?
Nie, już mu powiedziałam.
Martyna niżej.
Ja to jest zaraz obok stacja, więc ogarnę.
Zamykasz sobie całkowicie prawą stronę.
Skupienie!
Martyna, daj niżej.
Przegrywamy!
Piotr, nie daj się wyprzedzić.
Jest!
No i do końca.
Super!
Dobrze, Dominik.
Sama.
Głowa.
Nie ma miejsca na strzał w ogóle.
Do końca!
Że jak stresujący mecz.
No derby w końcu.
Melisa. Melisa.
Trener Chowański obserwuje, którego może zabrać.
Za lekko.
Którego?
No idź!
Którą?
Czwóreczkę.
No podanie.
No najlepszy chłopak, za 13 od nich.
Wolny.
No, ale ten...
Masz Bartka już!
Wróć!
Czwarta runda turnieju Ekstraliga Talentów. Akademia Dziki Sanok GKS Katowice, boisko numer 1, GKS Jastrzębie Rozwój Katowice, boisko numer 2, Pogoń Zduńska Wola Piast Wilki Warszawa, boisko numer 3, Śląsk Wrocław Ślęza Wrocław, boisko numer 4. Po tej kolejce następuje 10-minutowa przerwa.
Gaz, Tyszka, gaz!
Krzysiu, twoja. Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie.
O, ale dobrze tam.
Bartuś, dawaj!
Do końca!
Brawo!
Ręka.
Powoli, powoli,
Nie daj się babie!
Ślęza, jak? Przecież ręka była.
Mocny zieloni.
Ja tam.
Mogliśmy się tutaj podzielić punktami, dogadać się przed meczem. Trener Chowański nie chciał gadać. No. Pytałem się, powiedział, że nie.
Pusta brama!
Ja wyjdź sobie i ze strzałem. Wyjdź sobie ze strzałem.
Nie daj Bartek, nie daj Bartek. Nie daj.
Nie daj, Bartuś! Do końca!
Dobrze, Bartek.
Dobra, dobra.
Dawaj, Franiu!
Aj.
Dobrze.
Co to było?
Coś tam. Dominik, pokaż się. Co to ja tam widzę? Wito.
Wiktor! To tam starki, ciekawe, czy pani Ewa pojechała. Ostatnio coś tam jeździ chyba, nie?
Na dobitkę, na dobitkę, Domiś, na dobitkę.
Ona tylko jeździ taki
Franiu!
Co?
wyjazd, taki wiesz, integracyjny to nie A nie tam na takie.
Aha. Większy wyjazd. A to wystarczy tak tam.
Brawo!
Nie tym razem.
Kurde, niewiele.
Fajny trener jest ten Bartnowski, ten ogólnie. No. To chłopaków na pewno, kurwa. Taki tam bramki nie mają, ale lepszy, nie? Tak wymusza na nich tą walkę. Wróćcie się!
Dominik, dawaj!
Zagraj Franka.
Druga, druga!
Kurde.
O jest.
Fran.
Brawo.
Brawo.
No ale komu gwizdniesz to teraz?
No bo zasłonę mu zrobił.
Ucieka ci, Domiś ucieka ci.
Polujecie, z jakiejś wioski przyjechaliście.
Ty, ja tu w jakiej wiosce?
<laughs> No.
Domiś od bramki się kryje.
Z tej samej.
Z wiochy jesteście.
Zobacz.
Dawaj, dawaj.
Pomóż.
Ile masz?
Dawaj, dawaj, Peter.
Dobre. Przyjmij!
I trzymaj tam 24.
Jest. Maria.
No daj, nie daj!
Jezu!
Aj.
Ja
Dawaj, graj.
Leon, prawdopodobnie.
Nie tu! Ustawienie!
Daj, Krzychu!
Ładuj Krzychu!
Nie daj! Kurde. Ładnie.
Mama mia, zielona pietruszka.
To już zaraz padnie trenerze, że to nam trenerowi padnie zaraz. To chyba turbina padnie. <laughs> Chyba.
Komu?
Ładuj! Brawo!
Jest! Brawo, chłopcy! Grzesiu, super!
Teraz pokryj, dobrze.
Dobrze, Dominik! Daj, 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 dalej!
Na styku mecz!
Dajesz, Franiu!
Jest.
Może trener powiedział, że zaraz padnie.
Graj, nie gadaj tutaj.
Chłopcze!
No i kurczę, ja go muszę to obojać.
Weź palisz.
Skupienie, Grześ!
Masz.
Pomóż.
Do nik!
Domin.
Czemu nie
Brawo! Trzeba bronić.
Dawaj, Piotruś.
Dobrze.
Dasz!
Daj, Domin! Do przodu!
Pomóż.
Wyjdź, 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 nie daj mu.
Sał!
Woo!
Jeszcze jeden!
Jeszcze jeden, cisnąć!
Dawaj jeszcze jedno, troszkę z daleka.
Ślęza do przodu!
Idź, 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 idź,
No.
no i teraz!
Brawo, Domin.
Ale się mocy. Dawaj Tysia do końca.
Uważaj plecy!
Brawo, brawo.
Domin, gdzie jesteś? Gdzie jest akcja?
To nasze Tysia próbuj.
Nie daj, nie daj Krzychu!
Aj, jeden
Spóźniony!
ale szurwa. Tysia.
Brawo.
Dajesz, Grzesiu!
Dominik, pomóż w obronie.
Sam!
Pomóż!
Ktoś buta zgubił.
Jedziesz, do.
Ten bez buta biega.
Pobudka! Jakie ty...
O, obrona, obrona!
Dawaj do końca! Tysia jest!
Druga masz Martynę!
Tyśka!
Pomóż!
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Dawaj!
Wracaj szybko, szybko!
Dominik, dawaj!
Pokaż się po drugiej stronie.
Lód!
Gramy!
Nie ma takie piłki łapy na luzie.
Czas! Do przodu!
Dominik, wróć!
Do tyłu mógł podejść.
Graj! No dobij.
Domin zamiast...
Podbiec i dobiec.
Plecy masz, plecy!
Dawaj!
Cholera jasna.
Kochanie, spokojnie. Tutaj jest wszystko z trenerem Chowańskim dogadane.
Domin! Aj! Rożny. Rożny. Rożny.
Rożny! Panie sędzio! Czas!
Jest!
Jest!
Kurwa. Spokojnie od środka! Spokojnie.
Domiś, już atak.
No.
Ło. Idź, idź, idź. Dominik, gdzie jesteś? Pomóż.
To nie stój.
Brawo. Obrona, obrona, obrona.
Zabieraj!
Lewa! Lewa!
Brawo, Franek!
Bronimy, bronimy.
Ślęza gola! Zabieraj!
Piotruś! Jest!
Ciśnij! Zabierz mu!
Domiś, podejdź tam. Wróć do obrony.
Nie!
Jest!
Nie ma.
No jak nie?
Nie ma.
No linii była.
Przed linią.
Generalnie było.
Znaczy przed linią, której nie ma.
Do przodu!
Ty się idź do niego!
Jezu, komu on podał?
Wróć do obrony. Dawaj, dawaj, Domiś, nie patrz tak na mnie.
Ślęza jechać, jechać! Ostatnie 2 minuty! Ile czasu? 2? Czy dwa przegrywają chyba? Śląsk wygrywa.
A to już koniec. Ona stoi, no normalnie ja nie wiem, no stoi i czeka, nie wiem na co. Dominik też stoi.
Pusta bramka!
Nie? Nie!
Jezu!